Solidnie zajebałeś tam.
No bo ja nie z prędkości tak jak ty, nie? Zobacz, ja wolno jechałem, tylko strzeliłem ze sprzęgła. Jak przednie koło przejdzie, to już masz kwita. Dwójka, tak wiesz, średnia prędkość i przy końcu po prostu weź go strzel, no, jak na koło. No, na czyściocha.
Na czyściocha?
No.
No to nie jest duże, kurwa, ale no.
<laughs> Jak on się zastanawia za długo. Dawaj normalnie.
Gaz. No tutaj to naprawdę nie ma zero krzywdy.
No tu masz sam piasek, zobacz jak u mnie siadasz na butach, <laughs> kurwa, zwoziłem. Za długo się zastanawia, to jest jego problem.
A to jest Krzysiek, nawet jakbyś przez kierownicę wypadł, nie? To jak w poduszki. Marcin to aż do butów piasku nabrał.
Tutaj. No. Wow. <laughs> Nie był to najlepszy pomysł.
Ale no i co, krzywda się dzieje?
<laughs> No nie. No dasz radę, no. Dasz radę normalnie. No i da. Jaki zadowolony. I co, źle? Straszne? No nie.
Możecie
O kurwa.
Co? Żadny.
Aha. Co, oderwało się?
Całkiem pękło, no. A idź, bo to tu śrub tych nie było, nie? Przy ogonie.
No muszą być. Ty wiesz, co musisz zrobić tu na wylot, kurwa, tak jak u Krecia.
No.
To się pospawa.
Mamy czymś to złapać? Jakiś sznurek? Dawaj z bluzy sznurek, ty.
Kurwa.
Kurwa, te bluzy to życie ratują, kurwa.
Kurwa, ta lampka to kurwa milion dolarów, kurwa.
Złapiemy tak?
Szczerze.
Właśnie tak jakoś.
Dzisiaj ten, podjedzie się do Piotrka, to się weźmie ten spawarkę. Trzeba zdemontować, pospawać i będzie trzeba przymocować te śruby. Tak jak Kreciu ma i tyle.
Ja mam krótszy też, nie?
No!
Gitara. Jedziemy dalej. Fajnie, fajnie. Coś mi się nie widzi tutaj zjeżdżanie. Bo tu grząsko jest pewnie, kurwa. <laughs> Nie, nie dam rady. Nie, wiesz czego się boję? Bo tu jest straszne błoto.
Ja pierdolę. Kurwa. No nie, odrapałem, kurwa. Kurwa, modzenie jak chuj, nie? <laughs>
Olej, teraz będzie sprawdzić stan.
Niech przepali. No gdzie jest wysoko było. Pionowo jak nic. Gaz się zaciął, wiesz? Trochę odrapało go. Kurwa, co jest?